Rasa – kapitalistyczny wymysł. Naukowcy usiłują zrozumieć, dlaczego COVID dziewiętnaście w różny sposób oddziałuje na ludzi. My ukazujemy, że pojęcie rasy bardziej jest zakorzenione w wyzysku niż w biologii. Oficjalne dane wskazują, że w Wielkiej Brytanii czarnoskórzy czterokrotnie bardziej są narażeni na śmierć z powodu koronawirusa niż biali. Ten fakt ożywił debatę na temat pojęcia rasy. Zwolennicy poglądu, że ludzkość jest podzielona na oddzielne grupy, uważają, że to, jak wirus wpływa na różne społeczności, potwierdza słuszność ich stanowiska. To, jak twierdzą, jest dowodem, że dzieli nas biologia i że istnienie rasy jest faktem naukowym. Pojęcie rasy może być kuszące nawet dla ludzi odrzucających rasizm, gdyż zdaje się wyjaśniać ich własne doświadczenia. Uprzedzenie może być tak głęboko osadzone i tak trwałe, że jest odczuwane jako konieczna i podstawowa cecha ludzkiej społeczności, coś, co jest częścią naszej natury. Czyż nie wynika z tego, że różne sposoby, na które doświadczamy świata, są związane z naszą biologią, a poprzez nią z naszą kulturą? Czy nie to kryje się za trwałością pojęcia rasy? Socjaliści zdecydowanie zaprzeczają. Dla nas rasa jest wytworem społecznym, kategorią wymyśloną przez ludzi, którzy pragnęli stworzyć rasową hierarchię i samych siebie umieścić na jej szczycie. Przede wszystkim trzeba zauważyć, że pojęcie rasy pojawiło się stosunkowo niedawno. Starożytne społeczności Afryki, Indii, Chin, Grecji czy Rzymu nie klasyfikowały ludzi zgodnie z ich kolorem skóry, choć w tamtych czasach rozkwitały inne przesądy. Narodziny kapitalizmu. Wszystko zmieniły narodziny kapitalizmu i procederu, na którym on wyrósł, handlu niewolnikami. W siedemnastym wieku mocarstwa europejskie założyli, założyły kolonie w obu Amerykach i na otaczających je wyspach oraz zaczęły tam tworzyć plantacje. Z krajów macierzystych transportowano tam siłę roboczą, by uprawiała zboże przynoszące ogromne zyski. Z tych zysków czerpano kapitał potrzebny do budowy fabryk i wspierającej je infrastruktury. Jednak w miarę rozwoju rynku i rozprzestrzeniania się kapitalistycznego systemu produkcji rosła również skala produkcji na plantacjach, a to kreowało nie dający się zaspokoić popyt na robotników. Desperackie próby pozyskania siły roboczej przez plantatorów napędzały brudny handel afrykańskimi niewolnikami. Około dwanaście milionów ludzi przetransportowano z zachodniego wybrzeża Afryki, z czego półtora miliona zmarło w czasie podróży.
Aby usprawiedliwić ten potworny handel, kapitalistyczna klasa w Londynie i nie tylko musiała wyjaśnić, dlaczego jej doktryna o wszystkich ludziach, którzy są sobie równi, nie ma zastosowania do niewolników. Jaką dała odpowiedź? Że czarna skóra Afrykańczyków jest dowodem na to, iż są oni innym gatunkiem niż Europejczycy, że nie są w pełni ludźmi. To był punkt zwrotny wyznaczający początek rozwoju doktryny rasowej. Na przestrzeni trzystu lat te wczesne idee na temat rasy zostały przekształcone i utrwalone przez naukę i politykę. W miarę jak kapitalizm się rozwijał, a imperia rozprzestrzeniały się na cały świat, ludziom z różnych części globu przypisywano szereg jednostronnych wyznaczników fizycznych. Nazywano je cechami rasowymi. Rozmiar ludzkich nosów, kształt ich oczu czy charakter ich włosów były łączone z innymi właściwościami, na przykład ze służalczością, lenistwem, głupotą, agresywnością i tym podobne. Frenolodzy z Londynu przemierzali świat, dokonując pomiarów ludzkich czaszek oraz licząc uwypuklenia i wklęśnięcia na ich powierzchni w ramach projektu mapowania ludzkich ras. Afrykańczycy i Azjaci z całą pewnością muszą mieć mniejsze głowy, by pomieścić ich mniejsze mózgi, twierdzili oni. Pod koniec dziewiętnastego wieku eugenicy zaczęli błędnie stosować teorię ewolucji Charlesa Darwina. Chcieli oni wynaleźć wyjaśnienie sposobu, w jaki powstały rasy oraz jak górująca inteligencja Europejczyków wygrała w procesie selekcji naturalnej, tak więc na każdym etapie nauka o rasie była zniekształcana przez potrzeby imperium. W podobny sposób jak nasi władcy określali Afrykańczyków jako murzynów, a rdzennych Amerykanów nazwali Indianami, postępowało również wynalezienie białych. W swej książce Wynalezienie białej rasy Theodor Allen zauważa, gdy pierwsi Afrykańczycy przyjechali do Virginii w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku, nie było tam żadnych białych. Według kolonialnych dokumentów nie miało ich tam być jeszcze przez następne sześćdziesiąt lat. Proces rozwoju białej tożsamości rasowej pomógł rządzącym oddzielić biednych Europejczyków uprawiających ziemię jako robotnicy związani służebnymi kontraktami, aby spłacić swoje długi od czarnych i rdzennie amerykańskich niewolników. Strach przed rebelią oraz wspólnotą losu między niewolnikami i wolnymi pracownikami paraliżował klasę plantatorów od czasu buntu Bacona w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy to biedni biali i czarni zjednoczyli się. Stworzenie ras miało wbić klin pomiędzy tych, którzy mogli zwrócić się przeciwko plantatorom. Rasa jednak nie tylko dzieliła, ale również jednoczyła. Teraz białemu robotnikowi, choć o najniższym statusie, mówiono, że ma on coś wspólnego z tymi, którzy stoją ponad nim. Tym czymś była biała skóra. Ta metoda kontroli społecznej była wynagradzana poprzez coś, co czarny myśliciel radykalny W E B Du Bois nazywał psychologiczną pensją. Chodziło o to, że biednym białym Nadawano określone prawa, których pozbawieni byli czarni. To miało ich przekonać, że są oni członkami jakiegoś ekskluzywnego klubu. W rzeczywistości te korzyści były niewielkie w porównaniu z ogromną premią, jaką dla bogaczy było posiadanie podzielonej siły roboczej. W miarę jak nowa definicja rasy rozprzestrzeniała się z plantacji na cały świat, zawarte w niej sprzeczności stawały się coraz bardziej widoczne. W hiszpańskiej kolonialnej Ameryce osoba kolorowa mogła stać się biała, kupując królewski certyfikat bieli. Allen zwraca uwagę, że w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku portugalski emigrant osiedlający się w brytyjskiej Gujanie mógł się dowiedzieć, że nie jest biały. Jednak rodzeństwo tej samej osoby przyjeżdżające do U S A w tym samym roku mogło się dowiedzieć, że dla ogromnej odmiany jest uważana za białe. Kilkadziesiąt lat później w Afryce Południowej Japończykom nadawano status honorowego białego, który dawał im podobne prawa jak białym, podczas gdy Chińczycy ogólnie byli klasyfikowani jako kolorowi. Daleko odeszliśmy od topornych definicji rasowych, które nadawały ton epoce niewolnictwa i segregacji. Jednak zasada, według której usiłuje się klasyfikować ludzi na grupy na podstawie ich wzoru genetycznego, trwa nadal. W swej książce Superior: The Return of, of Race Science, górujący powrót rasowej nauki, Angela Saini analizuje, w jaki sposób dzisiejsza medycyna wciąż opiera się na rasowych założeniach. Rozważa ona problem podwyższonego ciśnienia krwi, które w U S A występuje dwa razy częściej u Afroamerykanów niż w innych grupach. Saini zauważa, że podejście firm farmaceutycznych i establishmentu medycznego oparte jest na założeniu, iż przyczyny tego stanu rzeczy są rasowe. Nawet N H S, Publiczna Służba Zdrowia w Wielkiej Brytanii, opisuje fakt pochodzenia afrykańskiego czy karaibskiego jako czynnik ryzyka. Jednak, jak pisze Saini, gdy zrealizowano badania na populacji, okazało się, że wśród ludzi żyjących w Afryce, a szczególnie na terenach wiejskich, odsetek osób mających podwyższone ciśnienie należy do najniższych w świecie. Prawdziwymi czynnikami ryzyka przy nadciśnieniu nie są rasy, ale dieta, stres i styl życia. Na nie wszystkie ogromny wpływ ma rasizm i bieda, którą on powoduje. To nie oznacza, że nasze dziedzictwo genetyczne nie ma wpływu na nasze zdrowie. To dlatego lekarze rutynowo wypytują pacjentów, czy w ich rodzinach jest historia chorób sercowych czy raka. Na przykład anemia sierpowata jest bardziej rozpowszechniona u ludzi, których przodkowie pochodzą z zachodniej Afryki. Przyczyną tej choroby jest uszkodzony gen. Ten sam gen zapewnia również pewną odporność na malarię. To wydaje się być dowodem na związek pomiędzy genami a rasą. Dopóki nie uświadomimy sobie, że anemia sierpowa dotyka również mieszkańców Arabii Saudyjskiej i Indii. Cechą wspólną nie jest tutaj rasa, ale częstość występowania malarii. Poszukując czarnego genu, nawet pełni dobrej woli lekarze odwracają naszą uwagę od prawdziwych przyczyn nierówności zdrowotnych. Postrzeganie społeczeństwa przez pryzmat rasy nie pomaga nam W zwalczaniu rasizmu. Takie spojrzenie dalekie jest od wyjaśniania różnych sposobów doświadczania świata przez ludzi. Jego efekt jest dokładnie odwrotny. Rasizm to rzeczywistość, rasa zaś to fikcja. Tłumaczył Jacek Szymański. Artykuł został opublikowany w brytyjskim tygodniku Socialist Worker, siostrzanej gazety Pracowniczej Demokracji. Pracownicza Demokracja, czerwiec dwa tysiące dwudziestego.